Idziesz samotnie w głąb zakazanego miasta. Jest rok 1720. Korytarz jest wąski, powietrze gęste od jaśminowego kadzidła i niewidocznego niepokoju. Złocone ściany połyskują w nikłym świetle świec, ale najbardziej uderza cisza. Żaden dźwięk nie odbija się echem od twoich jedwabnych stóp. Przed tobą podąża samotna postać. Eunuch, stary i pozbawiony wyrazu, poruszający się jak cień ukształtowany przez wieki sekretów. Światło niesionej przez niego świecy tańczy nerwowo, gdy zatrzymuje się przed drzwiami z lakierowanego drewna w karminie i złocie. Masz 15 lat i właśnie zostałaś wybrana, by służyć jako konkubina syna niebios. Eunuch odwraca się. Jego twarz jest pomarszczona jak stary pergamin. Spotyka twój wzrok czymś chłodniejszym niż ostrzeżenie, czymś przypominającym żal. Słuchaj uważnie, mówi niemal szeptem. To, co zaraz usłyszysz, zdecyduje, czy przetrwasz w tym miejscu, czy znikniesz w jego murach. Próbujesz skinąć głową, ale twoje gardło jest zbyt suche, by odpowiedzieć. To nie są tradycje. To zasady komnaty cesarza. Zasady wyryte nie w kamieniu, ale w ciele i pamięci kobiet, które przyszły przed tobą. Niektóre przeżyły. Większość zniknęła. Przez całe życie wyobrażałaś sobie zakazane miasto jako miejsce jedwabi i muzyki, potęgi i piękna. Ale z każdym krokiem zdajesz sobie sprawę. To marzenie było kłamstwem. To nie jest miejsce honoru. To maszyna. Zimna, rytualna, bezlitosna. Każdy dotyk, każde spojrzenie, każdy oddech w obecności cesarza jest rządzony przez niewypowiedziane kodeksy, przekazywane z konkubiny na konkubinę, szeptem, jak duchy ostrzegające żywych. To, czego nauczysz się tej nocy, nie znajduje się w żadnych księgach, ale ukształtuje każdy twój gest od tej chwili dalej i zaczyna się teraz. Zanim przekroczysz próg, eunuch podchodzi bliżej. Jego głos zniża się do poziomu cichego szmeru płynącej gdzieś w oddali wody. Jedynego przypomnienia, że coś jeszcze porusza się poza tą ciszą. Musisz to zrozumieć, mówi. Te zasady to nie tradycja, to kontrola. Słowa zawisają nad tobą jak mgła. Te zasady nie powstały dla ceremonii, ale dla przetrwania. I są dziwniejsze i bardziej okrutne, niż możesz sobie wyobrazić. Chcesz zapytać dlaczego? Dlaczego władza tego potrzebuje? Ale w głębi już znasz odpowiedź. Bo nawet człowiek z mandatem niebios boi się dotyku kobiety. Bo nawet cesarz, otoczony armiami, spowity boskim autorytetem, jest bezbronny w jedynym miejscu, gdzie musi zrzucić zbroję. I dlatego kobiety wybrane do dzielenia jego łoża muszą poddać się czemuś głębszemu niż cisza czy posłuszeństwo.
Muszą wyrzec się tożsamości, głosu, spojrzenia, oddechu. Nie na chwilę, ale w każdej chwili aż do końca życia lub wartości. Każda zasada została stworzona po to, by wymazać cząstkę tego, kim jesteś. I tylko te, które nauczą się ich perfekcyjnie, które będą ich przestrzegać bez wahania i błędu, przetrwają wystarczająco długo, by wyszeptać je następnej wybranej dziewczynie. To nie są zasady miłości. To choreografia podporządkowania. A teraz, gdy drzwi skrzypiąc otwierają się, a twój cień rozciąga się po lakierowanej podłodze, zaczynasz recytować je w ciszy. Mimo że nigdy wcześniej ich nie słyszałaś, bo po tej nocy będą żyły w tobie. Reguła pierwsza. Nigdy nie odwracaj się do niego plecami, brzmi prosto. Dziwna formalność ze świata sprzed wieków. Ale to nie formalność, to strach. Pod żadnym pozorem nie wolno ci odwrócić się plecami do cesarza. Ani przy ubieraniu, ani podczas spaceru, nawet w najbardziej intymnych chwilach. Musisz poruszać się jak cień, zawsze twarzą do niego, zawsze ostrożnie obracając się bokiem. Dlaczego? Bo mężczyzna, który rządzi 300 milionami ludzi, nie ufa nikomu. Zwłaszcza kobiecie, która dotyka jego skóry. Ukryta igła, ostrze, trucizna pod paznokciami. To właśnie te zagrożenia dręczą go bardziej niż całe armie. Odwrócenie się plecami to sugestia niebezpieczeństwa, to zasianie podejrzenia. I wtedy uczysz się. Uczysz się od min doświadczonej konkubiny, która porusza się jak woda po marmurze. Rozbiera się z gracją, z precyzją. Każdy krok to choreografia, by ocalić życie. Jej kręgosłup nigdy nie jest odsłonięty. Jej spojrzenie nigdy nie ucieka. Jej przetrwanie zależy od tego tańca. Reguła druga. Nie jesteś już ja. Nie możesz się odezwać, dopóki nie zostaniesz wezwana. A kiedy już mówisz, musisz mówić o sobie w trzeciej osobie. Ta niegodna niewolnica, ta pokorna konkubina. Już nie jesteś ja. To nie tylko etykieta, to wymazanie. Z czasem twój umysł oducza się używać ja. Nawet gdy jesteś sama, zaczynasz myśleć o sobie jak o czymś rozbitym. Nie jako osoba, lecz funkcja. Nie jako życie, lecz rola. Cesarz nie uprawia miłości z kobietami. On używa naczyń, a ty musisz stać się wystarczająco pusta, by pomieścić jego iluzję. Reguła trzecia. Twoje oczy nigdy nie mogą spotkać się z jego podczas zbliżenia. Twoje spojrzenie musi być skupione na punkcie tuż pod jego podbródkiem. Nigdy w oczy. Nigdy nie twórz mostu między twoją duszą a jego. Bo jeśli on naprawdę cię zobaczy, może się zawahać. Może dostrzec strach, ból, opór. A jeśli ty jego zobaczysz, być może zobaczysz samotnego człowieka, desperacko pragnącego udowodnić, że jest kimś więcej niż tylko ciałem.
Ten moment człowieczeństwa jest zbyt niebezpieczny. A jeśli przypadkiem spojrzenia się spotkają, musisz natychmiast uklęknąć i prosić o przebaczenie. Nie za brak szacunku, lecz za odwagę ujrzenia siebie jako równą. Te, które zapomną o tej regule, nie umierają. Zostają wysłane do służby między eunuchami, los gorszy od śmierci, życie przeżywane jako przestroga. Reguła czwarta. Żaden dźwięk, chyba że on tego zażąda. Nawet twój oddech do niego należy. Musisz pozostać w milczeniu podczas aktu, chyba że on nakaże inaczej. Żadnych jęków, westchnień, żadnego dźwięku, bo dźwięk oznacza odczucie, a odczucie oznacza autonomię. Nie możesz mieć ciała, które reaguje bez pozwolenia. Wiele konkubin uczy się wstrzymywać oddech przez długie minuty. Gryzą język aż do krwi. Niektóre całkowicie odcinają się od własnego ciała, stając się deską pod cesarskim dotykiem. On nie pragnie twojej przyjemności. On pragnie kontroli. Reguła piąta. On musi zawsze skończyć jako ostatni i nie z uprzejmości, ale dlatego, że jego szczytowanie symbolizuje porządek kosmiczny, przywrócenie równowagi między niebem a ziemią. Jego nasienie jest święte, twoja rozkosz bez znaczenia. Nigdy nie wolno ci dojść przed nim. Gdybyś to zrobiła, sugerowałabyś, że twoja ludzka radość może przewyższyć boską wolę, więc uczysz się powstrzymywać, myśleć o starożytnych wierszach, liczyć wstecz od 1000, gdy twoje ciało jest używane. Niektóre stają się tak biegłe, że recytują całe wersy w milczeniu, podczas bólu. I nic z tego nie należy do ciebie. Reguła szósta. Nie poruszaj się, gdy on skończy. Gdy kończy, to jeszcze nie koniec. Zaraz po tym, jak cesarz osiągnie spełnienie, musisz pozostać całkowicie nieruchoma. Najczęściej leżąc prosto, bez tchu, bezbronnie, aż pozwoli ci się poruszyć. To może trwać kilka minut albo wiele godzin. Nie wolno ci się oczyścić, nie wolno ci poprawić pozycji, nie wolno ci okazać dyskomfortu. Twoja bezruchliwość to ostatni akt uległości. On, syn nieba, może wstać, ubrać się, zażądać wina, wezwać inne kobiety. A ty? Ty jesteś naczyniem, które ma pozostać pęknięte, dopóki nie wyrazi zgody. Ta nierównowaga to nie przypadek, to sedno tej reguły. Reguła siódma. Zgłoś ciążę. Nawet jeśli nie jesteś pewna. W chwili, gdy podejrzewasz ciążę, nawet bardzo niepewnie, musisz natychmiast poinformować głównego eunucha, nigdy cesarza. Jeśli tego nie zrobisz, śmierć. Jeśli zgłosisz fałszywie, biczowanie, które zostawi ślady do końca życia. I wtedy zaczyna się nowy rodzaj strachu. Strach przed własnym ciałem. Zaczynasz kontrolować każdy objaw, apetyt, nastrój, cykle.
Twoje ciało, które kiedyś było świątynią, staje się zagrożeniem. A jeśli ciąża się potwierdzi, zostajesz odizolowana, obserwowana dniem i nocą, nie dla ochrony, lecz by zapewnić nienaruszalność dziedzica. Nie jesteś już kobietą, jesteś pojemnikiem pod strażą. Reguła ósma. Pożądanie to konkurencja. Czasami do cesarza wzywa się więcej niż jedną konkubinę jednocześnie. I na to też są zasady. Faworyta prowadzi, pozostałe podążają, patrzą albo uczestniczą, czasem jako widownia, czasem jako rywalki w okrutnym teatrze, gdzie miłość jest spektaklem, a ciało walutą. Zazdrość nie jest błędem, jest częścią gry. Nie tylko zadowalasz, rywalizujesz. Każdy sojusz, który stworzysz, zostanie nadgryziony. Możesz pokochać inną kobietę jak siostrę, a mimo to zostaniesz zmuszona do jej upokorzenia. Taki jest cel tego systemu – przekształcić uczucie w broń. Reguła dziewiąta. Odtwarzaj jego nastrój perfekcyjnie. Masz stać się lustrem emocji cesarza. Jeśli jest zirytowany, bądź spokojna, ale nie wtrącająca się. Jeśli smutny, pocieszająca, lecz bez litości. Jeśli wesoły, dziel radość, ale nie świeć bardziej niż on. Pomyłka w tej grze jest niebezpieczna. Sukces wyczerpujący. Stajesz się mistrzynią subtelności. Napięcie barków, zatrzymany oddech, zagubiony wzrok. Uczysz się wyczuwać jego emocje, zanim on sam je rozpozna. Ale poznając go tak dokładnie, zapominasz, kim jesteś ty sama. Reguła dziesiąta. Pamiętaj wszystko i zapomnij wszystko. Cesarz może wezwać cię po kilku dniach i oczekiwać, że zapamiętasz wszystko, co go ucieszyło, co miałaś na sobie, co wyszeptałaś. Musisz przywołać każdy szczegół, nawet kolor wstążki we włosach, a jednocześnie musisz to wszystko zapomnieć. Nie możesz komentować, nie możesz zatrzymywać wspomnień. Masz być jednocześnie żywym dziennikiem i pustą kartką. Niektóre konkubiny potrafią to, zamykają wspomnienia w szufladach w umyśle. Inne łamią się, stają się podzielonymi duszami, niezdolnymi pogodzić tego, co przeżyły, z tym, co musiały wyprzeć. Reguła 11. Jesteś porą roku, którą on pragnie. Pożądanie cesarza nie jest stałe, podąża za rytmem roku. Podczas żniw masz uosabiać obfitość, złote szaty, pełne ruchy. Zimą stajesz się ciepłem, żywym płomieniem w ludzkiej formie. W czasie wojny siłą, pasją, stanowczością. Twoje ciało staje się pejzażem, twoja dusza metaforą. Nie wystarczy znać jego gust. Musisz opanować rytm nieba, dostosować swój dotyk do kalendarza imperium. Każda noc to spektakl, a scenariusz zmienia się wraz z księżycem. Reguła 12. Ktoś zawsze patrzy.
Czasem spotkania z cesarzem są obserwowane przez eunuchów, starsze konkubiny, oczy, które nie pragną, lecz pilnują. Szukają błędów, emocji, spontanicznych gestów. Nigdy nie wiesz, kiedy jesteś obserwowana, ani przez kogo. Dlatego żyjesz tak, jakbyś zawsze była na scenie. Uczysz się grać swoją rolę, nawet gdy płaczesz sama, nawet gdy śnisz o swojej matce. Reguła 13. Prezenty to nie dobroć. Czasem cesarz coś ci daje. Naszyjnik z pereł, rzadki jedwab, złote owoce. Ale nic nie jest darmowe. Każdy prezent to dług. Musisz podziękować i odegrać wdzięczność. Błyszczeć, jakbyś została wybrana spośród gwiazd. Gorzej, inne to widzą. Prezent dzieli harem jak nóż, tworzy zazdrość, milczenie, chłodne spojrzenia. Odmówić? Obraza nieba. Każdy podarunek to łańcuch i nosisz go na szyi. Reguła 14. Twoja rodzina to zakładnicy. Nie jesteś jedyną więźniarką. Twoi rodzice, rodzeństwo, a nawet dzieci, których możesz nigdy nie mieć, są związani twoim posłuszeństwem. Rozczarowanie cesarza nie dotyczy tylko ciebie. Twój ojciec może zostać wymazany z kronik. Twoja siostra, pozbawiona możliwości zamążpójścia. Twoja matka, odrzucona. Więzienie nie ma murów. Sięga przez pokolenia. I nawet w najbardziej rozpaczliwej chwili pamiętasz twarze, które zostawiłaś za sobą. Ich życie zależy od twojego uśmiechu. Reguła 15. Nigdy nie wolno ci się zestarzeć, ale oczywiście starzejesz się. I zaczyna się cicha wojna. Z czasem. Masz starzeć się z gracją, ale tak by nikt tego nie zauważył. Masz pozostać pożądana, ale nie wyglądać, jakbyś się starała. Masz prowadzić młodsze, wiedząc, że cię zastąpią. Twoje ciało staje się okopem. Nakładasz na twarz ołówkowe pudry, choć wiesz, że cię trują. Odmawiasz sobie jedzenia, aż czujesz kości. Uśmiechasz się, gdy znikasz, a potem pewnego dnia on już nie wzywa. Nie dlatego, że zawiodłaś, ale dlatego, że się zestarzałaś. Reguła 16. Gdy on umiera, wybierasz, albo udajesz, że wybierasz. Kiedy cesarz umiera, stajesz przed wyborem. Możesz zaoferować się, by zostać pochowaną razem z nim. Akt lojalności, który zapewnia honor twojej rodzinie. Albo możesz żyć dalej, ale życie to stawanie się duchem. Nigdy więcej nie wyjdziesz za mąż. Nigdy nie będziesz miała dzieci. Zostaniesz oznaczona jako wdowa po boskim. Żywa relikwia mężczyzny, który zamienił się w popiół. Ten wybór nie należy naprawdę do ciebie. Presja zaczyna się wcześnie. Uczysz się pisać pożegnalne wiersze. Uśmiechać się na myśl o tym, że zostaniesz zapieczętowana w grobowcu, bo tam przynajmniej byłabyś pamiętana.
Reguła 17. Nie możesz walczyć, ale nadal możesz się sprzeciwić. A jednak nie wszystkie się poddały. Niektóre opierały się, w milczeniu. Kwiat nie na miejscu, słowo w tajnym dialekcie, ślad tuszu pełen tęsknoty. Inne były odważniejsze, próbowały ucieczki, ukrywały zakazane ciąże, wybierały śmierć na własnych warunkach. Niewiele przeżyło, większość nie. Ale nawet najmniejszy gest nieposłuszeństwa, spojrzenie, które trwa zbyt długo, przerwane milczenie, był pęknięciem w murze posłuszeństwa. Reguła 18. Musisz kochać. Ale nie naprawdę. Najokrutniejszy paradoks. Musisz kochać cesarza. Nie naprawdę. Ale tak, jakbyś kochała. Masz się uśmiechać jak oczarowana, wzdychać jak zakochana, drżeć jak oddana i jednocześnie nie wierzyć w to, bo jeśli pokochasz naprawdę, zostaniesz zniszczona, a jeśli nie poczujesz nic, znikniesz w środku. Niektóre stają się tak dobre w udawaniu, że zapominają, co jest prawdziwe. Stają się aktorkami miłości, aż własne serce stanie się obce. Reguła 19. Gdy on odchodzi, ty jesteś zagrożeniem, wiesz za dużo. Słyszałaś jego sekrety, widziałaś jego słabości. Nosisz prawdy, których żaden następca nie zaakceptuje. Więc gdy on umiera, nie jesteś tylko zapomniana. Jesteś zagrożeniem. Niektóre konkubiny wysyłane są do odległych świątyń, żyją jako milczące zakonnice. Inne znikają. Ich imiona wymazane z kronik. Niektóre zostają zdegradowane, upokorzone, zamiatają korytarze, służąc za żywą przestrogę dla młodszych. Przeżywasz cesarza, ale nie system. Reguła 20. Musisz zapomnieć, a mimo to pamiętać. Ostatnia reguła nie jest nauczana, jest wchłaniana. Musisz zapomnieć wszystko, co przeżyłaś. Dotyk, ból, upokorzenie, wymuszone milczenie. Ale zapomnienie to kłamstwo. Twoje ciało pamięta, twoje sny pamiętają. Twój głos, choć skradziony, wraca w nieoczekiwanych chwilach. Uczysz się uśmiechać, zapominając, czym jest uczucie. Uczysz się przetrwać, wymazując się powoli. Aż pewnego dnia inna dziewczyna staje przed tobą, 15-letnia, przestraszona, czekająca. I teraz to ty mówisz, otwierasz usta, a zasady zaczynają się od nowa. Przetrwałaś, nauczyłaś się chodzić, nie pokazując pleców, mówić, nie używając ja, pamiętać, co go zadowalało, zapomnieć, kim byłaś. Stałaś się wszystkim, co ci kazano, cieniem, który oddycha, naczyniem, które służy, lustrem, które odbija, ale nigdy nie czuje. A mimo to coś przetrwało. Fragment ciebie. W spojrzeniu, które trwało o ułamek sekundy za długo. W samotnej chwili bez świadków. W tęsknocie za dziewczyną, którą byłaś. Tą, która wkroczyła w korytarz w jedwabnych pantoflach, marząc o honorze. Teraz wspominasz ją nie z litością, lecz w żałobie.
Bo tamtej nocy umarła i coś innego się narodziło. Nie do końca kobieta, nie całkiem duch, ale świadek. Nie byłaś tylko ciałem imperialnego pożądania. Byłaś ciałem historii, pamięci, prawdy. I nie byłaś sama. Były inne, które śpiewały zakodowanymi szeptami, które wyszywały ból w jedwabnych wzorach, które zamieniały cierpienie w sztukę i w ten sposób zostawiły coś większego niż uległość. Zostawiły świadectwo, nie na pergaminach, nie w księgach, ale w ukrytych gestach, w uporczywej ciszy, w przetrwaniu, które stało się symbolem. Cesarz odszedł, mury runęły, zakazane miasto oddycha teraz pyłem, ale zasady nadal rozbrzmiewają. Nie dlatego, że były zapisane, ale dlatego, że były przeżyte. Nosisz je w sobie. Nie po to, by się podporządkować, ale po to, by pamiętać. Bo czasami pamięć jest jedyną formą oporu, jaka nam zostaje. Stoisz w tym samym korytarzu, gdzie wszystko się zaczęło. Ściany się nie zmieniły. Zapach kadzidła wciąż unosi się w powietrzu. Odległy szum płynącej wody nadal rozbrzmiewa, tak jak tamtej nocy, gdy przybyłaś, mając 15 lat i strach w piersi. Ale już nie jesteś tamtą dziewczyną. Teraz inna stoi przed tobą. Szeroko otwarte oczy, oddech wstrzymany między zachwytem a lękiem. Jej przyszłość czeka za złotymi drzwiami, których jeszcze nie rozumie. Ona wierzy, że wchodzi do świata piękna, ale ty wiesz, ona wchodzi w labirynt posłuszeństwa. I wtedy zaczynasz mówić. Twój głos jest spokojny, powściągliwy, uformowany przez dekady milczenia. Zasady spływają z twoich ust jak woda ze starego źródła. Nie jako groźby, lecz jako dziedzictwo. Nie jako siła, lecz jako ostrzeżenie. Nie jesteś już tylko ocalałą, jesteś ogniwem. Tą, która przekazuje wiedzę dalej. Strażniczką historii, której nigdy nie spisano. I przez twój głos powracają wszystkie inne. Min, dziewczyna od kwiatów, niema poetka, zapomniany cień zamiatający korytarze. One mówią teraz przez ciebie, bo zasady nigdy naprawdę nie umierają. Czekają w ciemnych zakamarkach imperiów. W każdym systemie, gdzie władza domaga się uległości, gdzie miłość staje się grą, gdzie kobiety zamieniają się w milczenie. I teraz, gdy drzwi znów skrzypią, a kolejna dziewczyna stawia pierwszy krok, by zapomnieć, kim jest, ty szepczesz pierwszą zasadę i cykl zaczyna się od nowa.